Nieetyczna. Jest to stworzenie z gatunku kuckowato-kwadratowo-ludzkich. Jak widać, na razie zamarła w miejscu. To jest taka taktyka. Tak, taktyka. Aby zmylić przeciwników. No właśnie, o. Tutaj mamy właśnie takowego przeciwnika. Zobaczcie, normalnie ta owca by się rzuciła już na nią. <clears throat> Lecz ta właśnie taką taktykę obrała. Może przyjrzyjmy jej się trochę z bliska. Tak chyba będzie dobrze. Jak można zauważyć, ma ona tutaj charakterystyczne ubarwienie swojej głowy, włosów. Ma także fioletowe oczy, czy różowe, jak kto woli. Gorzej z daltonistami. Brwi. O, zobaczcie, jaka sprytna, stała się niewidzialna, no, więc... To było takie krótkie przedstawienie, kim ona jest. Siemaneczko wszystkim, ja jestem spikerq i znowu Minecraft, jej! Tak, mam ostatnio jakiś taki minecraftowy humor i zastanawiam się pewnie, gdzie jestem, już pewnie po tytule w sumie wiecie. Więc jestem na sześciennych YouTubach, serwer nieetycznej. <clears throat> Dla w sumie każdego, wystarczy napisać podanie i mieć nadzieję, że zaakceptuje. Sporo osób, ogólnie gra sporo osób. Teraz obecnie jest 4 ze mną razem. Przywitajcie się tak, się z YouTube'em. No i już tutaj sobie jakąś taką prowizorkę, że tak to powiem, wybudowałem sobie, pokażę może trochę z daleka. Tak będzie jakoś w miarę lepiej. O, coś w tym stylu, na razie tak wygląda. Hejtować tutaj Belief. Nieetyczna. Przywitaj się z YouTube'em. <clears throat> Tą górę by fajnie nawet można było całą zagospodarować tylko dla siebie. <laughs> Nieetyczna, szczera osoba, naprawdę. No i tak, posiadłość jej. Reklama musi być. Reklama zawsze spoko. No dobra, tak to taka prowizorka wygląda. Czekajcie. Pochwalę się, co mam w skrzyni. Ziemnioka mam. Jej, zabiłem pierwszego zombiaka i ziemniok wypadł. I co, ogólnie to nie wiem, to w sumie mogę pokazać co i jak w miarę wygląda. Spawn jest w cholerę chyba daleko z tego. W sumie może tutaj dam jakiś waypoint, nie wiem, dom i... Pomarańczowy? Jak się ustawiał pomarańczowy? Czerwony niech będzie tak...
Czekajcie, mamy czarny. O, w jakimś dobrym kierunku idzie to. O, mamy. Pięknie, pomarańczowy. Na spawn się przejdziemy, tepniemy. Jestem ciekawy, jak daleko to jest. W ogóle mapa jest olbrzymia nawet. What the fuck was that? Dom mamy... Hej, no nawet nie tak daleko. Tak wygląda śmiesznie spawn. Cześć owca. Mogę dosięgnąć? Nie. <clears throat> Dobra, nie wiem, w którą stronę. W sumie chyba tylko tam można. Mandzio, giń. A jak coś, nie pytajcie o to, co zrobiłem na wprowadzeniu. To było dziwne. Kto ogólnie jeszcze gra na YouTube, na sześciennych YouTubach? Czekajcie. Danielo, to on gra na Minecraft od tyłu, więc stamtąd już możecie go kojarzyć. Nieetyczna, no to z mojej aktywności można zobaczyć w sumie, że kto to jest i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze Alonek, nie znam. Tu Smoczy, nie znam. Nit PvP, nie znam. <clears throat> Ogólnie jeszcze jest Frot Heis i z tych, co znam, to w sumie chyba tyle. Nie! Back. Szkielet mnie wysadził. This place about blow, to blow, a nie wiem. Kurde, nie pamiętam słów dokładnie. Taki tam dziwny fanart to było. Dobra, zbieram. O, tam jeszcze jest mój exp. Chodź, exp. A, super, dwa razy dzisiaj zginąłem, czy nawet więcej. I wszystko z levela się straciło. Oczywiście, bo czemu by nie? Okej, hopsa tutaj. Parkour pro, naprawdę. Aj, pierdziele, idę na homa i tam można zobaczyć w sumie. Czekajcie, coś tu muszę zobaczyć. Okej. Fuck, oczywiście stopera nie włączyłem. Super. Dobra, więc na spontana tak to zrobimy, zobaczymy, ile wyjdzie. Las tutaj był kiedyś, który oczywiście Danielo bez licencji wykopał. O, jeszcze takie pytanie do was, bo jak z kimś nagrywam, to nie wiem, czemu przycisza mi mikrofon na Skype'ie. To znaczy na Skype'ie słychać mnie normalnie, ale na nagraniu mnie strasznie cicho słychać. Nie wiem, jeśli ktoś zna rozwiązanie, to może napisać czemu tak mam. O, i tutaj teraz klątwa. Nałożyłem klątwę na <clears throat> Danielo właśnie za kopanie bez licencji.
W sumie może zejdziemy na dół najpierw. Dobrze. Więc Danielo to jest za to, że bez licencji ścinałeś drzewa. W sumie znowu, bo już kiedyś wcześniej to zrobiłem. Ale znowu kopał, więc ci. I żeby było ładnie, weźmiemy to i postawimy klocek. Niech będzie tutaj. To jest Zbysiu do trenowania na śnieżki. Hehe. Możemy tam na górę wejść? Drzwi do limbo. No super drzwi. Wow, tu nic nie ma. Okej, może się przywita w końcu, bo to jest łobuz kolejny. Tyn, dyn, tyn, dyn, tyn, dyn, tyn, dyn. No. Te emocje. Dobra, idziemy stąd. W okolicy tutaj to czekajcie, tak. To nie wiem w ogóle, co to ma być. Jakiś zamek cały to ma być olbrzymi. I nie wiem, czy tylko nieetycznej. To jest, czyje to jest? Wow! <laughs> Spoko, o, enchanting, jak miło. Aha, pochodni nie ma, super. Świetna organizacja, świetna. Na górę, na górę, na górę. Mięsko. Jeszcze wyżej. No nie wiem, czyje to jest. O, trzciny mają dużo, to spoko. Będzie dobrze. Kłoda. A nieetyczna ciągle się nie przywitała. Chyba że ty coś tak pisze długo. Co, ona lewituje tam? Ale ci ty. Giń! Dobrze jest. Szkoda, że z łuku nie dostaliśmy, można byłoby fajnie potrolować. No i patrzcie, gra sobie daje, nie przywita się, no to jest po prostu... Ja nie rozumiem po prostu brak tego. No super, dzięki szkielet. Nie!
Ha, ha, ha. Jestem szczwańszy. To nie wiem też, co to tam jest, to jest tak jak mówiłem Danielo, tutaj nie wiem, okej, możemy w sumie przejść się jeszcze tam gdzieś przez cały ten teren. No, pierwszy odcinek w sumie to wiecie, takie oprowadzenie i tak dalej, i tak dalej, jak to bywa w takich seriach. Gdzieś na takim terenie wiem, że Amfa się budował, AMF, znaczy no to Amfa, ja go nazywam Amfa. Pozdrawiam. Grzybki. Ło, fajnie, masz zbroję. Może mi ją dasz. Chociaż mam lepszą. Chociaż nie, mi się kończy. No nic nie da. No. W ogóle to jest fajne z tymi, że te moby, one mają te takie niki te swoje, nie? Znaczy niki, pff, o czym ja gadam? Ten pasek życia. Nie wiem w ogóle jak to jest zrobione. Tak to jest zrobione. Tylko na sześciennych YouTubach. Ale nie powiem, że fajny patent. O, tam się... Ło, shit! O, mordo. A to... Chyba właśnie zczaiłem, co to jest za mapa. Ta mapa to chyba jest jakaś nowsza wersja Forgotten Land. Czy jak coś tam, czy Forgotten Island. Jakoś tak się to nazywało. O shit, szkiel... Jeszcze pająk, jeszcze, super. Nie, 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 ode mnie to wszystkie. Pierdziele, idę do środka. Wow, komu się nudziło? O shit. Dzień dobry. Wow, jaki snajper. Ekstra. No nie, mieczyk mi padł, fuck. Kilofem. Nie, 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 ja stąd idę. Nie, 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 to tak nie może. O, łuk mam, jej. I nie mamy strzał, fuck. No nie. O Jezu. Nie wiem kto to... Nie! Shit! Shit, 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 shit. O Jezu, dobra, chyba już jesteśmy bezpieczni w jakimś stopniu.
Raz, dwa. A, i tak, to jest coś takiego, że wszystkie rudy, znaczy wszystkie. Żelazo, szmaragdy, co tam jeszcze jest? Złoto, diamenty, to wypadają z rud i jest 50% jeszcze, że... Znaczy z rud jest, co ja gadam, ze stone'a. I jest 50% szans, że wypadnie z exp ze stone'a jeszcze. <clears throat> Więc naprawdę można nieźle sobie poziom nabić, jeśli się cały czas kopie. Idziemy na górę. Tam jest ekscytujący widok. No więcej węgla weźmiemy, przyda się. O, jeden, super. Burżuazja. Hopsa, hopsa, hopsa. No, lubię takie nawet tereny, takie custom mapy są spoko. Ogólnie muszę jakąś taką epicką custom mapę znaleźć na sezon trzeci swojego let's playa. A ogólnie to chcę na Delboxie to zrobić. Delbox będzie niedługo, znowu niedługo, tak jak samo mówiłem przy zakończeniu, czy w połowie drugiego sezonu. Drugi sezon miał 3 odcinki, więc ej, lol. W sumie, trochę głupio powiedziałem. Nie no, ale tam powiedziałem, że trzeci sezon będzie na Delboxie. Delbox dopiero co będzie wychodził. Więc super. Trochę jeszcze trzeba będzie poczekać, więc wiecie. <clears throat> Coś jeszcze mogę dodać? Nie wiem. Biegamy po górach. No kurde, nawet skoczyć nie mogę. Na serwerze Battle. Siemka. Nie, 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 szkielet. Nie, fuck off. Przywitaj się z ty. <clears throat> Owcia. No patrzcie, taki pasek, nie? Nawet fajny patent. Pff. <laughs> Zapomniał, że nie potrafi latać. Świetne te teksty są. No tak, bo tu może przecież tego można ustawić, co ma wyskakiwać przy jakiejś śmierci chyba, o ile się nie mylę. Command bloki. Albo nawet zwykłe komendy. Nie, nie pamiętam już. Jakoś nigdy z tymi komendami jakoś nigdy się nie... Tymi komendami się nigdy nie interesowałem, co oni dodają do tych update'ów. W sumie mało, mało osób się tym interesuje. O, patrzcie, kogo my tam... Aha, to jakiś mobek ginie. Wow. Fajny mają odrzut. Dobra, co tam zginęło? To mnie ciekawi.
No dobra, walić to, nie idziemy tam. No na minimapie to też spoko wygląda. No widać jeszcze te... <clears throat> Jezu, sorry, mam jakąś chrypę. Widać te ruiny. Tam po drugiej stronie. A tam jest jeziorko jakieś, może tam wskoczymy. Ale wysoko, jej. Czemu mam ochotę zagrać w Skyrima? Nie wiem, ostatnio mam ochotę na Skyrima strasznie pograć. Dobra. Ryzykujemy. Piękne, pięknie, udało się. Żyjemy jeszcze. Wow. Świetna mapa, naprawdę. Świetny wybór mapy. Co to jakiś wodospad. Wow, fajny. Hopla. W sumie mamy drew... No mamy, to czemu by nie spłynąć łódką? Zbieraj, zbieraj. Dobrze. Fuck. Nie! Nie! Uff. No to nie było fajne. Dobrze, tak chyba wystarczy w miarę, żeby przepłynąć. Patrzcie, stoję na łódce. Magic. Dawaj, spływamy tam. Wii! Auć. No nie, łódka nam się rozwaliła. A w sumie dobrze. Bo tam fajne niebezpieczeństwa czyhały. Dawaj, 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 dawaj. No ja miałem nadzieję na marchewkę. Nie ma tak creeper, he he he. Fuck. Nie! Oczywiście muszę sobie jakieś strzały tutaj zainwestować. Ej, bez kitu ta mapa jest epicka. Zobaczcie sobie. Jakieś RPGowe klimaty jak dla mnie. <clears throat> Dalej, dalej, dalej. O, tam jakieś... Uuu, tam coś jest. Idę zobaczyć. W sumie nie widziałem.
Aha, chodzi o TS-a. Ale kolejka jakaś? Czy co to jest? Zobaczymy, zobaczymy. Węgiel. Fajna ścieżka, naprawdę. Hello? Czyli to dom można jakoś wiedzieć? Fuck, nie mam drewna. Zejście maybe? A takie tu za cwane. Nie wiem, czyje to jest, ale nawet fajne miejsce, fajne. Zazdroszczę mu miejsca trochę. Mogłem w sumie poszukać gdzieś tutaj, no. Może kiedyś się przeniesiemy, zobaczymy. Kurde, nie wiem, ile nagrywam, bo ja już nie chcę ten. Nie chcę zrobić jakiegoś dziwnie długiego odcinka, żeby potem renderować pół dnia. Jak już będę renderować, to i tak pewnie wywali mi gdzieś z 20 giga do jednego czy dwóch. Camtasia 8, tak. Szybko renderuje, ale niestety w dużych wielkościach. Ale nawet szybko się przesyła, nie wiem czemu. Dobrze, dobrze. Tą wieżę sobie obczajmy. I może skończymy, zobaczymy. Nie wiem. Lol. Jeszcze węgiel. Szalone. Ej, piąty level. Okej, jest wieża. A wejście do... Jest wejście. Auć. Oczywiście nie mogłem trafić, bo po co? Walić to. Honorowe miejsce dla brzozy. Dobra, wejdziemy na tą wieżę i będziemy kończyć, bo to... Nie chcę was zanudzać trochę tym. Nie wiem jeszcze, co ile odcinki się będą z tego serwera pojawiać. Jak będę miał ochotę, o może to tak, jak będę miał ochotę, to będę nagrywać prosto. Nie będzie jakiegoś grafiku konkretnego. Zrobimy taki mur. Wow. Z tego można byłoby zrobić epicką mapę SG. Lol, face jakiś tu dają. Właśnie, damy na extreme. Zobaczymy, ile będę miał. <laughs> O Jezu. Jak to się wolniej renderuje, no.
Ładuj się teren. To musi być. No nie pokaże się ten teren, no cóż. Dobra, więc tak, pierwszy odcinek to takie krótkie wprowadzenie po YouTubach, sześciennych YouTubach. Mam nadzieję, że się seria wam jakoś spodoba. Będzie w końcu jakaś nowa seria, jej. Spajki, miałeś kończyć serię, a potem zaczynać nowe, ale to jest trochę, to jest co innego, wyjątek. Ale w sumie i tak Saints Row już jest tuż, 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 tuż końca. A po Saints Row robię GTA, The Ballad of Gay Tony i The Lost and Damned. Więc trochę tego będzie, więc w sumie... No super, ktoś tutaj buduje. Więc będą dwie nowe fajne serie. Znaczy się... Nie naraz oczywiście, nie będą dwie naraz. No. Dobrze, więc to byłoby na tyle. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, łapkujcie w górę, jeśli się podobało. Możecie subskrybować po więcej, bla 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 i tak dalej, i tak dalej. Rób ta co chce ta. I do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć i pa pa. No może tak zrobimy. Tun, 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 tu, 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 tu. Nie mam pojęcia, co zrobiłem. Dobrze, pa pa.